Monika Jabłuszewska, czyli panie z biblioteki.
Justyna Rudomina, Zapraszamy na wipowski podcast.
Dlaczego Wipowski?
WiP, czyli Woda i Ptaki, to projekt przyrodniczy, który realizujemy w naszej szkole.
W Szkole Podstawowej numer dwa imienia Jana Pawła drugiego w Suchym Lesie.
Projekt inspirowany programem Drzewo Franciszka tworzy uczniowska ekodrużyna Hania, Ula, Kalina, Karolina i Maksym.
Ania, Iga, Paulina, Kalina, Mateusz Biblioteka Szkolna.
Centrum Wszystkiego.
Zapraszamy do słuchania.
Dzień dobry, gościem projektu Woda i Ptaki jest dzisiaj pan doktor Wojciech Czarnecki, hydrolog pracujący jako meliorant w Urzędzie Miasta Poznania. Porozmawiamy z panem Wojciechem o tym, czym zajmuje się hydrolog, o sytuacji hydrologicznej w Polsce, jak wygląda obieg wody w przyrodzie, o zmianach klimatyczno-hydrologicznych i ogrodzie deszczowym.
Hydrolog zajmuje się wodami, które znajdują się na powierzchni Ziemi i pod powierzchnią Ziemi. Nie ma znaczenia, czy są to wody w stanie ciekłym, czy są to wody w stanie stałym, bo zajmuje się też nimi glacjologia, dział zajmujący się lodowcami. Niektórzy hydrolodzy zajmują się dużymi obszarami wody, to są oceanografowie. Niektórzy nawet tak małymi jak źródła, tym zajmuje się krynologia, ale ogólnie wody, które znajdują się na Ziemi, to są przedmiot, to są przedmiotem badania hydrologii, a wody, które znajdują się w atmosferze, zajmuje się nimi już meteorologia.
A jak wygląda obieg wód?
Obieg wody w przyrodzie lepiej nazywać krążeniem wody w przyrodzie, ponieważ woda krąży z jednej części świata na drugą, z jednej części geosfery w inną i z jednego stanu skupienia w inny. Yy, ogólnie można krążenie wody w przyrodzie zacząć od dowolnego punktu, ponieważ do każdego z tych punktów woda w końcu powróci. Ale najczęściej omawianie obiegów wody w przyrodzie rozpoczyna się od parowania. Woda paruje z różnych miejsc, paruje z otwartych powierzchni wodnych, paruje z gleby, jest też wydychana przez organizmy żywe, przez aparaty szparkowe roślin, trafia do atmosfery.
W atmosferze skrapla się, powstaje z niej zachmurzenie, a następnie z zachmurzenia przekształcany jest w opad. I opad kończy fazę atmosferyczną krążenia wody w przyrodzie. Opad, przenosząc się na powierzchnię Ziemi, transformuje się w odpływ. Po drodze może dojść do zatrzymania wody w przyrodzie, czyli do tak zwanej retencji. Retencja jest zawsze czasowa, nigdy nie zdarza się tak, żeby woda została trwale gdzieś uwięziona, no, poza wiązaniami chemicznymi, ale to już jest inna zupełnie sprawa. Woda retencjonowana może być pod postacią śniegu, pod postacią lodu w lodowcach, może być związana pod powierzchnią ziemi, w wodach podziemnych, może też być oczywiście ujarzmiona w bagnach, a także w organizmach żywych. Też jest retencja biologiczna. Po ukończeniu retencji woda dalej odpływa, odpływa grawitacyjnie, uchodzi w głąb wód podziemnych, wodami podziemnymi może przedostawać się do odbiorników na powierzchni ziemi, może przechodzić bezpośrednio do morza, jak również powierzchniowo także przepływa jeziorami, kanałami, rzekami, w końcu uchodząc do morza. Po drodze oczywiście paruje, ale największa część parowania oczywiście zachodzi z mórz i oceanów, ponieważ morza i oceany zajmują ponad siedemdziesiąt procent powierzchni Ziemi. Dlatego ta część obiegu wody w przyrodzie jest największa, najbardziej dominująca, to parowanie wody z powierzchni mórz i oceanów. I tak to krążenie się zamyka. Ponownie po odparowaniu, ponownie po skropleniu następuje opad i w ten sposób cały cykl zostaje ukończony. Poziom wód gruntowych w Polsce jest zmienny. Przede wszystkim zależy od wysokości względnej terenu, czyli od tego, z jakim terenem mamy do czynienia. Czy to jest teren płaski, pagórkowaty czy górzysty. Na terenach górzystych poziom wód jest najniższy. Na terenach płaskich, na terenach nizinnych poziom wód jest najwyższy. Możemy spotkać wody nawet już na poziomie gruntu, to jest, to jest woda w bagnach. Najczęściej, jeśli mówimy o Wielkopolsce, to jest to poziom pięciu do ośmiu metrów pod poziomem terenu. Także nie jest to aż taki niski poziom.
Woda w drugiej kolejności, woda podziemna, zależna jest od opadów, ponieważ w pierwszej kolejności wody gruntowe są zasilane wodami opadowymi, więc w zależności od tego, jakie mamy opady, taki jest też poziom wód gruntowych. Jeśli opady są długotrwałe albo bardzo obfite, wtedy poziom się podnosi, dochodzi do swojego maksimum. Zawsze obliczając poziom wód podziemnych na jakimś terenie, trzeba też wziąć pod uwagę to, na jakiej głębokości znajduje się pierwsza warstwa skał nieprzepuszczalnych, czyli warstwa, na której oprze się woda podziemna wsiąkająca w głąb, warstwa poniżej której woda już nie będzie mogła wsiąkać. Od położenia tej warstwy zależy to, ile wód podziemnych może zgromadzić się w danej glebie i na jakiej głębokości minimalnie będzie zalegała woda podziemna.
A jakie są Pana przewidywania co do zmian hydrologiczno-klimatycznych?
Zmiany klimatyczne i hydrologiczne to bardzo szeroki temat. Ogólnie jesteśmy teraz w fazie ciepłej cyklu zmian klimatycznych i przypuszczalnie temperatura jeszcze przez jakiś czas będzie się podnosiła. Ale nie jest to proces stały i temperatura nie będzie podnosiła się w nieskończoność. Nawet jeśli będą do tego dokładały się działania człowieka, to temperatura będzie w końcu spadać. Związane jest to z dwoma elementami. Pierwszy to topnienie lodowców. W przeszłości dowiedziono, że topnienie lodowców, zwłaszcza lądolodu na Grenlandii, powodowało wysłodzenie wód morza, wód Oceanu Atlantyckiego, a w słodkiej wodzie ustawał prąd zatokowy, inaczej Golfsztrom. Ustanie prądu zatokowego powodowało ustanie obiegu globalnego ciepła w Oceanie Atlantyckim. Ponieważ jest to prąd ciepły, ustawało takie podgrzewanie północnej Europy i rozpoczynała się epoka lodowcowa.
Drugim czynnikiem, który może spowodować i pewnie spowoduje w końcu powrót epoki lodowcowej, są zmiany astronomiczne, na które już zupełnie nie mamy wpływu. Minimalne oddalenie Ziemi na orbicie od Słońca, minimalne, dosłownie o pół procenta zmniejszenie energii słonecznej w wyniku zmniejszenia aktywności Słońca, albo zmiana kąta pochylenia Ziemi względem płaszczyzny obrotu, płaszczyzny obiegu Ziemi wokół Słońca. Te czynniki w przeszłości powodowały bardzo poważne zmiany klimatyczne, generalnie sprowadzające się do tego, że mniejsza ilość energii słonecznej padająca na Ziemię powodowała spadek temperatury i rozpoczęcie epoki lodowcowej. I takie zjawisko jest prognozowane w przeciągu kilkuset lat. Prawdopodobnie epoka lodowcowa do nas powróci i będziemy mieli do czynienia z fazą zimną cyklu zmian klimatycznych.
Proszę nam powiedzieć, jakie znaczenie ma zakładanie ogrodów deszczowych?
Ogrody deszczowe są elementem tak zwanej małej retencji, czyli zatrzymywania wody w przyrodzie, przetrzymywania jej przez pewien czas do różnych celów. Tym celem może być wykorzystywanie wody do podlewania albo do innych celów gospodarczych. Może to być utrzymywanie roślin lubiących większej ilości wody, roślin bagiennych albo wodnych. Może to być też podniesienie poziomu wód gruntowych. Jeśli w pobliżu mamy studnię, mamy jakieś ujęcie wody, wtedy zasilanie studni za pośrednictwem wód deszczowych, które będą sobie w którymś miejscu intensywniej wsiąkały, jest bardzo pożądane. Gdy, gdy powstanie więcej takich ogrodów deszczowych na jakimś terenie, zwłaszcza na terenie miejskim, gdzie wsiąkanie jest z natury utrudnione, mamy do czynienia, mamy wiele terenów utwardzonych, mamy jezdnie, chodniki, dachy domów, miejsca, gdzie woda nie wsiąka.
W rezultacie pojawia się coś takiego, że tereny miasta przypominają pod względem hydrologicznym przypominają pustynię. Nie ma tam miejsc, których, którymi woda mogłaby dostać się w głąb ziemi i zasilać wody gruntowe. Żeby tak się nie stało, żeby tereny miejskie nie przemieniły się w zupełną pustynię, otwarte powierzchnie gruntu, gdzie woda może swobodnie wsiąkać i gdzie jest to pożądane, takie otwarte powierzchnie gruntu są bardzo potrzebne. W pewnym stopniu chronią też przed powodzią ogrody deszczowe, zwłaszcza przed takimi powodziami tak zwanymi błyskawicznymi, powodziami miejskimi. One są właśnie spowodowane tym, o czym poprzednio mówiłem, czyli utwardzeniem dużych powierzchni w miastach. Woda z tych powierzchni nie wsiąka, tylko przechodzi kanalizację deszczową, ale kanalizacja deszczowa ma swoją ograniczoną pojemność i może nie przyjąć dużych ilości opadów, dużej ulewy, która w każdej chwili może się zdarzyć. Aby tak się nie stało i aby kanalizacja deszczowa się nie przelewała, aby nie doszło do katastrofy, do podtopienia, warto, aby zanim woda dostanie się do kanalizacji, po drodze była właśnie zretencjonowana, na przykład w ogrodzie deszczowym, na przykład na trawniku, po to, aby czas i czas dopływu deszczu do wody kanalizacyjnej był wydłużony i żeby dać, dać sobie szansę na uniknięcie takiej małej, krótkiej, ale kosztownej powodzi w mieście.
Drużyna WiP dziękuje.
Dziękujemy.
Dziękujemy.